Alleluja! Wysławiajcie imię Pana, wysławiajcie Pana, wy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu naszego Boga. Wysławiajcie Pana, bo Pan jest dobry, śpiewajcie, grając na strunach imieniu Pana, bo jest łaskawe. Bo Pan wybrał dla siebie Jakuba, Izraela na swoją własność. Ja wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest większy od wszystkich bogów. Cokolwiek Pan zechce, wszystko uczyni, na niebie i na ziemi, w morzach i we wszystkich głębinach. On sprowadza chmury z krańców ziemi, On w deszczach stworzył błyskawice, On ze swoich spichrzy wyprowadza wichry. On poraził wszystko, co pierworodne w Egipcie, od człowieka po bydlę. Wysłał na Twe, Egipcie, obszary niezwykłe znaki i zjawiska z myślą o faraonie i o wszystkich jego podwładnych. On pobił liczne plemiona i zgładził potężnych królów, Sichona, króla Amorytów i Oga, króla Baszanu, a potem wszystkie królestwa Kanaanu. Ich ziemię dał w dziedziczne posiadanie, w dziedziczne posiadanie Izraelowi, swojemu ludowi. O Panie, Twoje imię trwa zawsze. Pamięć o Tobie, Panie, z pokolenia na pokolenie. Pan bowiem wymierzy sprawiedliwość swojemu ludowi i okaże litość swoim sługom. Idole pogan to srebro i złoto, wytwory rąk ludzkich. Mają usta, ale nie mówią, mają oczy, ale nie widzą. Mają uszy, ale nie słyszą, mają nozdrza, ale zapachu nie czują, mają ręce, ale niczego dotknąć nie mogą, mają nogi, ale nie chodzą, ze swego gardła żadnego głosu nie wydadzą. Nie ma oddechu w ich ustach. Niechby do nich stali się podobni ci, którzy je zrobili, a także ci, którzy na nich opierają swe nadzieje. Błogosław domu Izraela Pana, błogosław Pana domu Arona, błogosław Pana domu Lewiego. Żyjący w bojaźni pańskiej Pana błogosławcie. Niech będzie błogosławiony Pan z Syjonu, On, mieszkający w Jeruzalem.